Dziś skupimy się na fantazyjnie otwieranych drzwiach w samochodach. Będą to auta produkcyjne, a boczne połacie karoserii będą jeździć w górę, dół i na boki na wiele różnych sposobów. Zostańcie z nami. B M W i trzy. Ten elektryczny samochód B M W zrewolucjonizował gamę bawarskiego producenta nie tylko technicznie, ale i stylistycznie. Nie pasował zupełnie do niczego, natomiast dobrze się przyjął. Dostępu do kabiny we wnętrzu bronią dwie pary drzwi. Przednie otwierają się w sposób konwencjonalny, drugie zaś otwierają się pod wiatr w sposób znany już z poprzedniej generacji Mini Clubman czy Mazdy R X osiem. Samochód nie posiada stałego słupka B. Patrząc na koncepty francuskich producentów czy wiele modeli takich jak Renault Avantime, można wywnioskować, że firmy te lubią bawić się formą i łamać standardy. Nie inaczej zrobili również w przypadku tego trzydrzwiowego minivana. Zastosowano tu koncept znany z wielu vanów, ale nie wykorzystywany do tej pory zbyt często w osobówkach. Mowa o drzwiach odsuwanych do tyłu. Patent bardzo ułatwiający wsiadanie na zatłoczonych parkingach i wręcz genialny. Tesla Model X. Amerykański producent samochodów elektrycznych szokuje nie tylko technologiami stosowanymi w swoich samochodach, jak wielkie ekrany dotykowe zastępujące wszystkie fizyczne przyciski na desce rozdzielczej, olbrzymich rozmiarów panoramiczne okna dachowe, wysuwane klamki w Tesli Model S. Lubi również bawić się formą drzwi, co zostało potwierdzone w stu procentach w nowym crossoverze marki. Wrota broniące wstępu kierowcy i bocznemu pasażerowi otwierają się prawie normalnie, choć nieco zautomatyzowanie. Tylne natomiast to istne dzieło inżynierii. Tak zwane Falcon Wings to patent prawie identyczny z tym zastosowanym w Mercedesie S L S A M G, jednak tu posiadają dodatkowy przegub umożliwiający ich złamanie w przypadku ograniczonej ilości miejsca na parkingu. Również genialny patent. Rolls-Royce Phantom. Przez Brytyjczyków drzwi otwierane pod wiatr określane są mianem samobójczych i stosowane były jeszcze kilkanaście lat temu zupełnie masowo. W Rolls-Royce ten typ drzwi spotykany jest w każdym modelu: Phantom, Ghost, Phantom Drophead, Wraith. Otwierane pod wiatr mogą być zamykane ręcznie bądź elektrycznie za pomocą przycisku. Aston Martin D B dziewięć. Producent samochodów sportowych korzysta za to z innej technologii otwierania drzwi. To tak zwane drzwi łabędzie. Otwierają się w konwencjonalnym kierunku, jednak unoszą delikatnie do góry. Taki mechanizm pojawia się we wszystkich Aston Martinach, a także na przykład w Lamborghini Asterion czy Lagondzie Taraf. B M W i osiem. Choć nazwa podobna do i trzy, to zamiast w pełni elektrycznego napędu mamy tu hybrydową odmianę. Samochód oprócz niezwykłej stylistyki najbardziej przyciąga spojrzenia otwieranymi do góry drzwiami, jednak nie w stylu Gullwinga. Są one przymocowane do słupków A i przez to podczas otwierania delikatnie się obracają. Są to butterfly doors. Podobny system występuje w Volkswagenie X L jeden, McLarenie P jeden czy Ferrari LaFerrari. Koenigsegg Agera. Szwedzki producent aut supersportowych stworzył niezwykle spektakularny sposób otwierania drzwi. Unoszą się one na specjalnym zawiasie, który najpierw wypycha je na zewnątrz, a następnie obraca o dziewięćdziesiąt stopni. Jest tam ostrzeżenie, by uważać, przy jak wysokich krawężnikach parkujemy, bo może to spowodować uszkodzenie drzwi.
B M W Z jeden. Zaprezentowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Roadster wyglądał jak prototyp i nawet jak na dzisiejszy czas jest czymś wyjątkowym, podobnie jak Renault Avantime. Posiadał jedyny w swoim rodzaju mechanizm opuszczania drzwi do dołu. Chowały się one w masywnym progu i umożliwiały dzięki temu jazdę z otwartymi drzwiami. Lykan Hypersport. Ten jeden z najdroższych i najbardziej wyjątkowych samochodów na świecie posiada również wyjątkowy dotychczas zarezerwowany dla konceptów system otwierania drzwi. Są to drzwi typu Butterfly, ale otwierane pod wiatr, czyli zamontowane na słupku B. Wyglądają bardzo widowiskowo. Lamborghini Aventador. Najpopularniejszy niekonwencjonalny sposób otwierania drzwi to tak zwane scissor doors, czyli scyzoryki. Drzwi otwierane do góry, tak jak w Lamborghini. Podobny system występuje również w Renault Twizy czy Spykerze. To by było na tyle. W dziesiątce nie udało się zmieścić wszystkich ciekawych rodzajów drzwi, zatem możecie liczyć na kolejne zestawienie jeszcze w przyszłości. W tym momencie żegnam się z Wami, subskrybujcie kanał i czekajcie do poniedziałku na nowy odcinek Jazd Próbnych. Do zobaczenia!